Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Grzegorz Braun i jestem posłem do Parlamentu Europejskiego. Ostatnio skupiłem wszystkie moje wysiłki na branży technologicznej. Mój nowy projekt będzie dostępny wyłącznie dla obywateli Polski i to tylko przez ograniczony czas. Zainwestowaliśmy w niego ponad dziesięć miliardów euro. Jego opracowanie zajęło dwa lata, ale teraz ta platforma jest gotowa, by odmienić twoje życie. Pozwolę sobie zadać ci jedno pytanie. Co napędza świat? Oczywiście pieniądze. To one kształtują nasze życie, zmieniają świat i przenoszą góry. Dlatego postanowiliśmy zastosować najnowocześniejsze technologie komputerowe w sektorze finansowym. Nasz algorytm inwestuje na giełdach z dokładnością na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Tak, dobrze słyszysz, dziewięćdziesiąt osiem procent udanych transakcji. To potężne narzędzie nie ma nic wspólnego ze zwykłym komputerem osobistym. Przetwarza dane dziesięć tysięcy razy szybciej, mądrzej i wydajniej niż jakikolwiek istniejący system. Cel jest prosty: pomóc ludziom poprawić swoją sytuację finansową i spełnić marzenia. Wierzę, że ten projekt może pomóc w walce z ubóstwem i umożliwić ludziom wzajemne wspieranie się. Muszę udowodnić, że to działa. A liczby mówią same za siebie. Możesz zarobić dwa tysiące euro już od pierwszego dnia, a może nawet więcej. Wystarczą niewielkie inwestycje, aby twój dochód zaczął automatycznie rosnąć. Wszystko masz pod kontrolą. Po prostu patrzysz, jak twoje pieniądze mnożą się kilka razy dziennie. Inwestowanie to skuteczny i sprawdzony sposób na pomnażanie kapitału. Ludzie tacy jak Elon Musk, Bill Gates i wielu innych już zainwestowali w mój projekt i powiększają swoje majątki. Dziś ty również masz szansę do nich dołączyć, bez wychodzenia z domu. Sekret sukcesu jest prosty i opiera się na dwóch filarach. Po pierwsze, to unikalna zdolność programu do przewidywania zyskownych transakcji. Już wyjaśniłem, dlaczego ten algorytm jest skuteczniejszy niż wszystkie inne. Po drugie, to twoja chęć zmiany życia, zbudowania domu, kupna wymarzonego samochodu, podróżowania. To wszystko jest możliwe. Te dwa czynniki sprawiają, że sukces jest dostępny dla każdego. Na następnej stronie znajdziesz nową aplikację. Zobaczysz, że została stworzona specjalnie dla ciebie i działa błyskawicznie, nawet na starszych urządzeniach. Wyobraź sobie, dwa tysiące euro dziś, dwa tysiące euro jutro, dwa tysiące euro pojutrze i to wszystko bez podatków. Masz pracę, ale męczy cię rutyna? To twoja szansa, by się z niej wyrwać. Masz problemy finansowe lub trudności z opłaceniem rachunków? Ten projekt jest właśnie dla ciebie.
Jesteś bezrobotny lub samotną matką? To też projekt dla Ciebie. Bez względu na Twoją sytuację, jeśli chcesz zarobić milion euro, ten projekt jest dla Ciebie. Możesz zacząć zarabiać już jutro, nawet bez doświadczenia czy specjalnych umiejętności. Ten projekt to moja osobista inwestycja, którą stworzyłem od A do Z. To w pełni bezpieczna okazja. Niczego nie ryzykujesz, dlatego ją Ci oferuję. Wystarczy, że klikniesz w link pod tym filmem i pobierzesz swoją kopię programu w zaledwie dziewięćdziesiąt sekund. Nawet nie musisz znać się na giełdzie, żeby zarabiać tysiące euro. Już dziś możesz wykonać swoją pierwszą transakcję z wykorzystaniem tego algorytmu. Za sześć miesięcy możesz mieć ponad milion euro na swoim koncie inwestycyjnym. Zarejestruj się teraz i zacznij zarabiać setki euro na godzinę. Do zobaczenia na kolejnej stronie. Kliknij w link, aby dowiedzieć się więcej.